Siemanko. Wiecie co? Jest taka pogoda, jest tak pięknie, że postanowiłem delikatnie coś sobie podziałać. Będę z wami szczery. Przepikuję sobie dzisiaj pomidory. Kabeczka to może być całkiem spoko stolik. Zróbmy parę dziurek. Te małe pomidorki może nie są najlepsze w smaku, ale są mega fajne ze względu na swoją mikroskopijność i możliwość bezproblemowej uprawy nawet w małej doniczce, byle gdzie. Byleby po prostu miało trochę miejsca i, i pięknie będą rosły. One mi nie chorowały i nie robiły żadnych problemów. Kurczę, wybity z rytmu jestem. Dobra, trzeba przepikować te pomidorki najpierw. Przepikujemy pomidorki, położymy na tackę.
Czy można przejść?
Nie wiem.
A ty nagrywasz?
Nie wiem.
Chyba.
<clears throat> No, wczoraj była akcja, bo kot prawdopodobnie trachnął rybkę jedną. I zdechła tam, leżała w oczku. Nie wyciągnął jej, ale była skaleczona. A dzieci w panice, że trzeba ją szybko stamtąd zabrać. Tak zaczęły machać siatką, że gdzieś poleciała i nie było widać gdzie. <laughs> No i się okazuje, że leży na drodze. Dobra, pomidorki dociskamy i sadzimy dosyć głęboko. Chociaż to karłowate, one się tak nie chcą wyciągać jak, jak zwykłe wysokie odmiany. No ale tak czy siak głęboko wcisnąć po same te liście, bo to po prostu lepiej dla nas na przyszłość, jeśli miałyby się jeszcze dalej wyciągać. A co do samych y, pomidorków i sadzenia, no fajnie by było nie podwijać tych korzeni, albo jak najmniej, jak największą bryłę korzeni oczywiście wkładać ze starej ziemi do nowej, ale to jest taki chwast tak naprawdę, że ciężko schrzanić pikowanie pomidorów. I w sumie polecam te wszystkie miniaturki, zwłaszcza osobom, które nie mają miejsca, żeby mieć dużo dużych pomidorów. Widelcem można je wytrzepać i się uda. Chyba że się nie uda, ale zawsze się udaje. Jak z tym truchłem? Odnalezione?
Mamy rybę, ale nie wiem, co ja z nią mam zrobić.
Może ją zakopać w ziemi, no co innego.
Mogę iść poza bramę?
Nie, no tu na podwórku może się ją zakopać.
Myślałem, żeby muszę iść ją za bramę i jak przyjdzie i to wie.
Nie, no nie będziemy karmić kotów takim czymś, no ja pierdziu. Co za pomysły. Co za pomysły mają te moje dzieci, naprawdę powiem wam.
A tata, mogę to tutaj zakopać?
Wczoraj zdechłe ptaki, dzisiaj ryby.
Tato?
Co?
Mogę tutaj ją zakopać?
Gdzie? Możesz. Zobaczymy, jak będą się trzymać, bo ciepło jest, po prostu jest ładna pogoda. I myślę, że już spokojnie w szklarni by sobie rozsady dały rady, radę. Ale mam jeszcze sporo tych miniaturek świeżych posadzonych w tym, w drugiej doniczce z rozsadami w domu. Więc mógłbym od biedy zaryzykować i nawet tą. Normalnie sobie, wiecie, zostawić na dworze już i tyle. Tu jeszcze jeden jest. Najlepiej chwytać za liścienia. On i tak jest już jej niepotrzebny. Tej sadzonce w sensie. Kajetan poszedł do szklarni nalać wody na tackę. Ja w tym czasie jeszcze wsadziłem te trzy kępki trawy cytrynowej. Tutaj ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na czternaście siewek, czternaście nasionek zeszło. No i te czternaście nasionek po prostu mi wystarczy. Byleby tylko porosła taka jak dwa, trzy lata temu. I to styknie. Oczywiście ona musi wylądować w ciepłym miejscu. Nie zaryzykuję i nie zostawię jej w szklarni. Ona pójdzie z powrotem do domu. A potem co? A potem gdzieś na początku maja do szklarni i tam będzie sobie siedziała. Podlał troszkę te pomidorki. Widać, że są w wodzie, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak trochę za mało i trzeba będzie dolać. Wysiałem koperek, no i warto by było teraz przynajmniej raz dziennie przyjść tutaj troszeczkę konewką, zwilżyć tą ziemię z wierzchu, bo jest gorąco i szybko wysycha. No a jeśli chodzi o kwestię kurek, no to zaraz tutaj rozsypiemy troszeczkę tej ziemi okrzemkowej, tak jak mi tam ktoś w komentarzach napisał. Nie zwróciłem uwagi na to, żeby którakolwiek kura się wykąpała w tym, w tej kastrze. Ja tam trochę ręką i łopatką porozrzucałem w środku, żeby pokryć po prostu grzędy, ściany i tak dalej dookoła tą ziemią, dlatego jest rozgrzebana względem wczorajszego dnia, ale nie, raczej żadna kurka się tam nie wlazła i nie wykąpała. Dlatego rozsypiemy też na podwórku. No proszę bardzo, tam jedno jajko zniesione, jedno w gnieździe, jedno na podwórku. Rozkalibrowały się. Trosz, troszeczkę teraz rozpalić i zobaczyć, co dalej. Trochę kefiru.
Kefir pomoże i to wszystko w środku niech to się okopci. Z zewnątrz mogę wyczyścić szlifierką w każdej chwili, a w środku i tak już jest na tyle mocno przepalona, że ta farba spadła. Ja ją umyłem, wytrzepałem, więc chyba, chyba wystarczy. No nie będę już jej tam darł jeszcze szczotką drucianą w środku. No i teraz kwestia tego, tylko żeby się ładnie paliło, a przede wszystkim, żeby to się, wiecie, utrzymywało fajnie temperaturę w tym. Nie przyniosłem jeszcze termometru, ale już widać, że beczka się nagrzała w moment. Tutaj zostawiłem otwarte drzwi, żeby przelot był jak największy, bo zależy mi na tym, żeby jednak ta temperatura była maksymalnie duża w tej chwili w beczce, bo im wyższa temperatura, tym bardziej, no, że tak powiem, łatwiej to wszystko kopcić, bardziej się osadza ten dym wewnątrz. Niech się zrobi ta pokrywa z takiego właśnie dymu. Co dalej? No jak już ją przepalę i, i później ją jeszcze oczyszczę sobie z zewnątrz szczotką drucianą, no to będziemy, myślę, robić jakieś kabanosy. Nakupiłem boczku, nakupiłem wszystkiego. To czemu by nie zrobić jakichś takich właśnie kiełbasek w stylu, z takich, może nie, nie, może źle kabanosy, ale takich podsuszanych. Idę po łopatkę i sypniemy od razu trochę tutaj ziemi na tej okrzemkowej na wybieg. Zobaczymy, czy będzie im to przeszkadzało, czy nie. Dobra, więcej nie sypię na razie, bo nie wiem, czy jest sens. Może się okazać, że nie ma sensu, a ja tam nawalę. Przyniosę termometr, za to do beczki rzucę. Myślę, że tutaj wędzenie to będzie raczej na gorąco, szybciutko. Bo temperatura w środku urosła masakrycznie. Zaraz zobaczymy, do ilu dobije. Ale też mi się wydaje, że należałoby tutaj jednak troszkę zamknąć to. Tam się już rozpaliło. Jak to sobie tutaj się tli. O tako. Zamkniemy i zobaczymy, jak to będzie pracowało. Za chwilę zobaczymy. Zob- <laughs> za chwilę zobaczymy. Za chwilę ja zobaczę. Potem pokażę Wam, do ilu stopni dobiłem w takim oto, w takiej oto konfiguracji. Nie jestem pewien, ale wydają się być no, niezachwycone tym, co zrobiłem im na podwórku. Spójrzcie tutaj nawet na te. No wygolone są straszliwie. O, patrz.
No na chwilę obecną jakieś sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy stopnie są w wędzarni. Nie chcę się iść do domu po drugi termometr, żeby sprawdzić bardziej takim rzetelnym. Tym, ten przynajmniej wiem, o ile przekłamuję, a tamten będę musiał sprawdzić dopiero. Hm. Nic tu się nie kopci. Pięknie dym idzie tutaj do góry. O kurczę. Patyki w moment się żółte zrobiły. Ale mam wrażenie, że ten dym jest mokry. Że tu jednak trzeba by było zastosować o, większą przepustowość tego, żeby to jednak ten przelot był dużo większy, żeby tam się wilgoć nie zbierała, to jest raz. I jeszcze skombinujemy na wierzch jutę zamiast takiej deski. Niech to całą powierzchnią idzie do góry, a nie tylko przez te otwory, które ja tam powierciłem. Wydaje się, że to będzie też rozsądniejsze. Dwa, że nawet jeśli się wtedy cokolwiek skropli na ściankach, cokolwiek skropli się na pokrywie, to nie spadnie na wyrób, tylko zatrzyma się na tej właśnie jucie. Mm. Huh, dymu to nie miara. Chyba będzie dobrze. Tutaj już zacząłem sobie wycięte te owocówki zbierać właśnie na boczek, to będzie do wędzenia. A jeszcze trochę tego będę miał. Tam kolega się zaoferował, że w razie czego może mi podrzucić. No i ja mam też sporo jeszcze tutaj tego, co wycinałem, tych jabłonek i śliwek i tak dalej na działkach. To też mi sporo tego drewna zostało. W razie W będę korzystał, przebierał, szukał ładniejszych kawałków i właśnie korzystał z tego, co już wyciąłem w ubiegłym, <clears throat> w ubiegłym sezonie. No to jest bardzo intensywne kopcenie. Bardzo. Wydaje mi się, że, że tutaj żadnych przeróbek już nie ma co robić. Po prostu trzeba to wyczyścić, oszlifować. No nawet nie będę malował tych rur i piecyka ponownie na czarno, żaroodporną farbą. Zostawię to w takiej formie, jak jest. Zwłaszcza, że ta farba i tak odpada mi i słabo się trzyma. Bałem się, że ta świnka będzie... O! Jakie kółeczka poszły. Że ta świnka będzie mi puszczała, wiecie, w przeciwną stronę dym. Gdzieś tam ten ogień się nie będzie chciał iść. Ten ogień, ten dym nie będzie chciał iść we właściwym kierunku, ale widzę, że spokojnie to wydoli. Możliwe, że nawet dłuższą rurę założę przy najbliższym wędzeniu. Mam tam jeszcze taką jedną rurę, ale z tym, z... Jejku, jak się to nazywa? Z szybrem, szyber, no z szybrem, z możliwością przymykania, sterowania. No tutaj jest siedemdziesiąt stopni. To jest bardzo dużo. Bardzo. Ale, ale już nie czuć tej wilgoci, która była przed chwilą. Takie uchylenie w zupełności wystarczyło, aby, wiecie, aby to funkcjonowało jak należy. No już jestem zadowolony, bo widzę, że będziemy mogli produkować takie kiełbaski, jak mi się zamarzyło. No jestem bardzo pozytywnie zaskoczony z tego, jak to pracuje. Kopci się niemiłosiernie. Termometr oczywiście nie jest problemem, aby wymienić na jakiś inny. Pokazuje pięćdziesiąt stopni przy takim właśnie mniej więcej poziomie, że tutaj jest rozszczelniona pokrywa, a tutaj drzwiczki zamknięte. I to tak już od pewnego czasu cały czas jednostajnie. Dymu jak... O, nie brakuje, naprawdę nie brakuje dymu. Tu wszystko zakopcone dookoła. Odnoszę wrażenie, że, że wyszło to przyzwoicie i nie ma co kombinować, można to czyścić, ustawiać i szykować po prostu wędzonki.